Tu Radio jeden dziewięć cztery osiem, Pogoniarski głos w twoim domu. Dobry wieczór wam wszystkim, Michał Elmerych, Radio jeden dziewięć cztery osiem. No cóż, mówiłem, że trzeba coś zmienić. Zmieniliśmy, nie, pro-, nie pojechałem, pracowałem i proszę bardzo. Koledzy na boisku też pracowali. Efekt tego jest taki, że są trzy punkty, dziesiąte miejsce w tabeli. Proszę, jaki awans, pięć pozycji od razu. To tylko dowód na to, jak płaska jest tabela. Ale mecz to był dziwny. Nie wiem jak wy, no ale wydaje mi się, że, że macie podobne odczucia, że, że w tym meczu nic nie pasowało. <laughs> Naprawdę, od samego, od samego początku nic nie, nie pasowało. Powiem wam, że między trzecią a tą trzydziestą którąś minutą, kiedy Molnar strzelił drugiego gola, to myślałem, że zamorduje tych naszych zawodników, bo pewnie lepiej to się ogląda na stadionie, bo, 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 bo jest jakby dookoła więcej, więcej wrażeń, natomiast tu jak się siedzi przy telewizorze i się patrzy na tą nieporadność, z którą oni próbowali cokolwiek zrobić z tą piłką, no to był dramat, naprawdę. Sami się prosili o to, żeby tego gola strzelić, no ale że to Zagłębie było dzisiaj stracić, ale że to Zagłębie było dzisiaj nieudaczne w tej pierwszej połowie, no to się skończyło tak, jak się skończyło, a potem, nie wiem, nagle <laughs> coś się otworzyło, strzelili szybko dwie bramki, skończyło się trzy zero. Muszę wam powiedzieć i mam na to świadków, że spodziewałem się, że ten, ten mecz może Pogoń wygrać i to nawet wysoko. Gdzieś tak w trakcie dnia, po którymś z serwisów, które przeczytałem, napisałem do Gosi, która akurat dzisiaj nie robiła zdjęć, tylko poszła na młyn. E, także to też pewnie jej zasługa, taki doping, że, że aż chłopcy postanowili e, postrzelać trochę. Napisałem jej, że pojedziemy dzisiaj z tym Zagłębiem siedem zero. No, nie powiem wam, co mi odpisała, bo to się nie, nie za bardzo nadaje do tego, żeby, żeby cytować, ale miałem przekonanie, że, że w tym meczu będzie, będzie tak, że będzie to przekonujące zwycięstwo, przy czym przyznam szczerze, że nie myślałem, że zostanie odniesione właściwie po jakiejś takiej dziwnej grze. Słuchałem wywodów kolegi w Lidze Plus, znaczy tam to nie jest Liga Plus, tylko Ekstraklasa po godzinach, na temat tego, że Pogoń powinna grać w dziesiątkę, że Ndiaye nie był faulowany, że sam faulował i w ogóle i żółte kartki i tego typu rzeczy, i tu karne i niekarne. Do, do, zostawiam to, bo, bo naprawdę nie chce mi się już tego, tego analizować. Pewnie, pewnie może i rzeczywiście tego karnego dla Pogoni być nie powinno. Być może rzeczywiście Mor Ndiaye był jeszcze na swoich urodzinach, kiedy faulował tam przed polem, przed polem karnym. To ewidentnie nie było na czerwoną kartkę, natomiast na żółtą jak najbardziej, bo tam faul, faul był. Pan, pan Kuźma mocno nam podarował dzisiaj trochę w tym meczu. Ale to nie tak, że, że, że ten mecz wygraliśmy tylko dzięki temu, że, że sędzia coś nam, coś nam podarował, bo w końcu jednak zdobyliśmy pięć bramek i bez przesady, czy byliśmy dużo lepsi od Zagłębia. To jest jakiś taki mecz, słuchajcie, że trudno powiedzieć, czy, czy jeden zespół był lepszy od drugiego. Nie, po prostu nagle zaczęło wpadać to, co, co nie wpadało w meczu z Wisłą Płock i, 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 i z Jagiellonią. Nawet, nawet ten rzut karny niewykorzystany przez Sama Greenwooda, bardzo się bałem. Wiedziałem, że to, to, to może być jakiś, jakaś obsuwa z tym karnym, że to, się, to, to może się nie udać, bo po pierwsze też nie lubię takich przekazywanek. Komentatorzy podkreślali, że, że, że to trochę bez sensu jest to, to, to przekazywanie i takie na siłę jakby wprowadzanie zawodnika w to, żeby strzelił. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, że ustalenie tego, czy ten karny jest, czy nie, to trwało po prostu sto lat. No a prawda jest też taka, że no Buric popełnił faul przy tym rzucie karnym, wyszedł stopami i właściwie ten karny powinien być powtórzony, gdyby nie został, nie został dobity przez, przez Molnara. No ale okej, natomiast no, w drugiej połowie, jeżeli chodzi o nieogarnięcie nasze, było już trochę lepiej, ale cały czas jest tak, że wystarczy jedna jakaś bardziej składna akcja zespołu przeciwnego i my tracimy bramkę, no tak jak było w tym meczu z, teraz z Zagłębiem, tak? Poszła akcja ze środka, gdzie piłkę znowu stracił Mor Ndiaye. No moim zdaniem dzisiaj po prostu był do zmiany po, po, po kwadransie już, bo, bo albo, albo podawał za krótko, albo podawał niecelnie, albo nie ogarniał, albo podawał do tyłu zamiast do przodu. No po prostu błędów, które no, irytujący był, tak? Irytujący był i tutaj akurat nie potrzeba żadnych statystyk, żeby po prostu wiedzieć, że dzisiaj był najbardziej chyba irytującym zawodnikiem na boisku. Więc w tej pierwszej połowie, mówię, dużo szczęścia, e, zwłaszcza, że Zagłębie, jak się patrzy na, e, na to, jakie one ma osiągi w tej lidze, no to rzeczywiście w tej pierwszej połowie robi dużo więcej niż w drugiej. Drugiej też nie za wiele zrobiło, bo takich jakby spektakularnych akcji i sytuacji nie miało, a część tych sytuacji była sprowokowana tym, że my popełnialiśmy błędy, tak, albo nie potrafiliśmy pił- piłki wybić, więc to Zagłębie zagrało kosmicznie zły mecz, natomiast my nie zagraliśmy wcale kosmicznie dobrego, bo mieliśmy kłopoty. No gdybyśmy zagrali z tym Zagłębiem tak jak graliśmy z Jagiellonią, no to to by się skończyło rzeczywiście tym wynikiem, który ja tam przewidziałem, czyli siedem zero. E, jak nie więcej. Naprawdę. Natomiast e, tym razem tak nie było. W pierwszej połowie oddaliśmy piłkę troszeczkę Zagłębiu i, i oni nie za bardzo wiedzieli, co z tym zrobić. My tej piłki nie chcieliśmy. No i to tak wyglądało takie lelum po lelum. Natomiast wyszły nam trzy, trzy akcje. To znaczy wyszła nam tak naprawdę jedna akcja, jeden stały fragment gry, który ewidentnie był dopracowany i to rzeczywiście tam wszystko zagrało.
Akcja, akcja, po której Molnar strzelił gola, też to była akcja rzeczywiście prawdziwa, fajna, na skrzydle przeprowadzona, z bardzo dobrym dośrodkowaniem Wahlqvista i przytomnym zachowaniem Molnara, takim widać, że, że chłopak chciał to zrobić. Mimo tego, że moim zdaniem miał tam problemy z opanowaniem tej piłki, ale jednak z tego wybrnął. Udało się. No i bramka Przyborka na trzy do zera, uderzenie z pierwszej piłki bez zastanawiania się. No tak powinno to wyglądać moim zdaniem. Uderzył, trafił, świetnie, rewelacyjnie. No i potem sami sobie robimy kuku, bo, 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 bo tracimy bramkę na, na trzy do jednego. Potem jest ta sytuacja z tym rzutem karnym, przy którym był spalony, nie był spalony, trudno powiedzieć, jakieś kłopoty z warem było podobno, dlatego to tyle trwało. Trudno mi powiedzieć. Ja zaczynam, zaczyna mnie irytować ten war, bo, bo zabija grę. To, to trwało i trwało, trwało i trwało i się dziesięć minut dłużej ludzie musieli marznąć na, na stadionie tylko dlatego, że, że sprawdzaliśmy jakieś tam, jakieś tam sytuacje, z których tak naprawdę nic nie wyniknęło, tak, bo, no bo rzut karny, rzut karny, rzutu karnego nie było, a w drugiej sytuacji też był niby, a też go nie powinno być. Nie, to bez sensu jest zupełnie. Jakieś głupie decyzje tego waru. Nie lubię tej instytucji, bo zabija, zabija płynność gry i nie wiem, czy to jest w ogóle warte tego, żeby, żeby koniecznie z tego korzystać, bo za chwileczkę rzeczywiście, nie wiem, ktoś wpadnie na pomysł, że będziemy warowali wszystko i po prostu te mecze będą trwały po cztery godziny zupełnie bez sensu, będziemy czekali, bo na jakieś decyzje nie, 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 nie. No i napisałem też do, do Gośki, żeby tylko sam nie strzelał tego karnego, jak już wziął tą piłkę, bo to, to, to czekanie też wybija z rytmu. Ja wcale się nie dziwię, bo masz tysiące myśli, jakąś galopadę pewnie w głowie, bo to tak wszyscy wiadomo patrzą na ciebie, bo nie strzeliłeś do tej pory i jesteś jakąś tam nadzieją, też wszyscy uważają, że powinieneś, że masz ułożoną stopę, że powinieneś trafić, no i trafiasz w słupek tak naprawdę. Ech. Natomiast na szczęście, mówię, na szczęście znalazł się Molnar, który dzisiaj a, najpierw go w ogóle nie było widać, a potem, a potem widać go w protokole i no okej, w porządku, jest, jest, jest dobrze. Takie zwycięstwo było, było potrzebne. Nie wiem, czy ono nie jest za wysokie. No nie jest za wysokie, no bo jeżeli... Znaczy ja nie, nie, nie znam takiego pojęcia jak za wysokie zwycięstwo. Co znaczy za wysokie? Strzeliliśmy pięć goli i tyle. Straciliśmy tą jedną bramkę, moim zdaniem niepotrzebnie, bo ładnie by to, ładnie by to wyglądało. Mogliśmy, myślę, że gdybyśmy zagrali, mówię, troszeczkę inaczej, strzelić więcej. Generalnie ja jestem, ja jestem zadowolony, bo bałem się tego meczu, szczerze wam powiem, dlatego że no, Wszystko wskazywało na to, że to będzie mecz na styku, tak? Natomiast patrząc na wynik po latach się okaże, że to w ogóle nie był mecz na styku. W pewnym momencie miałem takie déjà vu do spotkania, które rozgrywał zaraz po przyjściu w tej, w tej rundzie, kiedy przyszedł Kosta Runjaić. Prowadziliśmy z tym Zagłębiem trzy do jednego i w końcu zremisowaliśmy trzy do trzech. To był taki mecz opóźniony przez mocno padający deszcz, się później zaczął. Też to wszystko było jakieś takie, jakieś takie dziwne. Wydawało się, że pewnie ten mecz wygramy. Najpierw było chyba jeden zero, potem dwa zero, potem dwa jeden, trzy jeden, no i się skończyło na, skończyło się na trzy trzy. Tu też był przez moment taki, taki miałem, zaczynałem mieć taki, taki obrazek, że, że to może się tak potoczyć i myślę, że gdyby był ten rzut karny i on był dla, dla Zagłębia był wykorzystany, to mogłoby się to tak potoczyć, natomiast wtedy byłby problem, żeby znaleźć określenie cenzuralne na to, co sami sobie byśmy zrobili. No na szczęście po raz kolejny okazało się, że jest jakaś tam doza szczęścia w tym zespole, że ona, że to szczęście mimo wszystko przy tym Thomasbergu jest. Udało się strzelić tą, tą bramkę na, na cztery do jednego z karnego, potem poprawił Greenwood i rzeczywiście pokazał, że potrafi i to mi się, to mi się bardzo podobało i byłem bardzo szczęśliwy. To jest bramka, z której jestem najbardziej zadowolony. To jest ta bramka sama Greenwooda, dlatego że nie wiem dlaczego facet po prostu robi na mnie bardzo sympatyczne wrażenie i bardzo mu kibicuję. Wiem, że ma sporo przeciwników także wśród tych, którzy się Pogonią zajmują, że nie pokazuje tego, że nie wiadomo, że... ale ja mam jakieś takie przekonanie. No jest taki, jest taki angielski nawet w tym, w tym jak wygląda. Jest taki, ma coś takiego, ma coś takiego w sobie i wydaje mi się, że, że może teraz w momencie, kiedy już strzelił tego gola, to, to będzie się decydował na to, żeby, na to, żeby strzelać i może też trochę, trochę inaczej, trochę lepiej będzie, będzie grał. Przed meczem oczywiście można się było zastanawiać, bo znowu wrócił po kontuzji, ustawienie cztery cztery dwa, znowu gramy to samo, no ale dzisiaj, no i teraz tak, no można powiedzieć, że zagrało, no, no niby zagrało, bo wynik pokazuje, że zagrało, tylko czy zagrało? No, no właśnie, w tej pierwszej połowie nie zagrało. Gdyby to Zagłębie, mówię, było mniej e, parodystyczne dzisiaj, no to, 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 to mogło się to skończyć różnie, no ale, ale skończyło się tak, jak się skończyło i chyba skończyło się najwyższym zwycięstwem Pogoni nad Zagłębiem Lubin. U siebie w każdym razie nie dość, że odrobiliśmy tą bramkę, e, którą mieliśmy ujemną w bilansie rywalizacji z nimi, to jeszcze dodatkowo nadrobiliśmy cztery, więc e, mamy teraz jedenaście zwycięstw, dziesięć remisów, osiem, osiem porażek, grając na własnym, na własnym boisku i te bramki są, te bramki są już teraz dla nas e, korzystne. Czy ten mecz dał nam jakąkolwiek odpowiedź? Nie, absolutnie nie dał żadnej. Jak będzie w Katowicach? Nikt tego nie wie. Mm, czy to jest dobrze zmontowany, zbilansowany zespół? Nie, nie jest. To, to wszystko widać. Jak będzie to wyglądało? Zobaczymy. E, ostudził moje nadzieję na to, że w klubie są jakieś tam pieniądze dodatkowe. Robert Juszczyk ze Skazanych na Pogoń napisał wczoraj do mnie, mówi, no tak, ale wiesz co, tak naprawdę jest tylko potwierdzenie sądowe tego, co się już wydarzyło dawniej, więc to, to, to nic nowego. No, z tego komunikatu na pierwszy rzut oka też mogło tak, tak wynikać i sam przyznał, że, że, że na początku się nabrał, no ale potem jak miał trochę więcej czasu i się wczytał, no to wyszło na to, że to już jest tylko skwitowanie tego, co się, co się wydarzyło. <clears throat> No dobrze, no trudno. Nie jest więc tak optymistycznie, jak myślałem, że będzie. Zobaczymy, co będzie w tym okienku, okienku, okienku zimowym, podobno bezgotówkowe. Natomiast też dzisiaj dwie rzeczy jeszcze, o których myślę, że trzeba powiedzieć, przy czym przy poście Aleksa Haditagiego, przy jego wpisie nie będę się za bardzo zatrzymywał, bo nie wiem, o co mu chodzi i do której sytuacji się odnosi, a bez tego trudno to komentować, to znaczy on napisał tam, że, że nie powinno się podchodzić do ludzi związanych kontraktami z innym klubem w momencie, kiedy, kiedy te kontrakty jeszcze obowiązują. Tu jestem w stanie się z nim zgodzić. Jestem w stanie się z nim zgodzić, bo to nie jest zwykły rynek pracy. Te kontrakty piłkarskie mają i trenerskie mają pewne określone daty, nie są na czas nieokreślony, więc tu rzeczywiście można było wytrzymać, jeżeli prawo pozwala na to, żeby rozpocząć negocjacje na pół roku przed rozwiązaniem kontraktu, no to poczekajcie te kilka tygodni i rozmawiajcie na pół roku przed rozwiązaniem kontraktu. Nie ma sensu moim zdaniem łamać tego przepisu, a jeżeli został on złamany, to rzeczywiście powinni zostać winni ukarani. Jeżeli nie będziemy przestrzegali prawa, no to, to naprawdę nic dobrego z tego, nic dobrego z tego nie będzie. Ale nie wiem, czy pił do sytuacji Papszun Legia Raków, czy pił do sytuacji Grosicki Widzew Pogoń. Albo być może nawet do obu. Kamil Grosicki powiedział, że pierwsze spotkanie już było, że jeszcze są w rozmowach, że to jeszcze nie jest, nie jest to, ale, ale on chciałby bardzo. Ja myślę, że wszyscy byśmy chcieli i, i tutaj tu trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby tak się stało. Natomiast no, też wydaje mi się, że może być taka sytuacja, że miękkiej gry nie będzie w momencie, <clears throat> przepraszam, w momencie, kiedy <clears throat> po całym dniu czytania gardziołko już nie, nie wytrzymuje, że nie będzie miękkiej, miękkiej gry w momencie, kiedy okaże się, że jednak, że jednak oczekiwania Kamila są, są zbyt wygórowane, bo, no bo, bo, bo ja myślę, że Kamil doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że, że, że Haditagiemu może zależeć na tym, żeby go podpisać tutaj, żeby on w tym Szczecinie został. Ale to, to jest taki moment negocjacji, gdzie można przefajnować, tak? Gdzie można, gdzie można się przelicytować i miejmy nadzieję, że, miejmy nadzieję, że to będzie wszystko rozsądne, że, że gdzieś tam spotkają się w połowie, w połowie drogi i wszyscy będą zadowoleni. Kamil skończy rzeczywiście karierę w Pogoni, bo, bo tylko wtedy ta historia będzie piękna, tak? W momencie, kiedy będzie odchodził do innego klubu, będzie kończył gdzie indziej, ta historia przestanie być piękna. Ta historia będzie piękna tylko w momencie, kiedy Kamil skończy karierę tutaj. pięć do jednego, bardzo dobry wynik, dający spokój, bo przesuwający na dziesiąte miejsce w tabeli. Punktowo tyle samo do, do góry, co tyle, co, co do dołu, do, chyba do Lecha tam są cztery i na dół też są cztery, czy tam pięć, no to nie, cztery, chyba, no nieważne. Nie chcę mi się zaglądać teraz w tabelę, w każdym razie nie, nie, nie ma tego, nie ma tego wiele, więc, więc jesteśmy mniej więcej w środku tej, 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 tej całej stawki. Teraz są dwa mecze ligowe na to, żeby spróbować pójść jeszcze bardziej do góry i, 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 i żeby tą wiosną po prostu powalczyć. Ale mówię, cały czas nie patrzmy na to, które to jest miejsce w tabeli, bo to, to no, ty, o tyle, że, że pokazali tabelę, to więc widziałem, że jest dziesiąte, natomiast to, o czym ja mówiłem, wygrywajmy, po prostu chciejmy wygrywać kolejny mecz. Kolejny mecz na Nowej Bukowej, w Katowicach, pojedźmy tam, spróbujmy tam wygrać. Łatwo nie będzie, te mecze, ja pamiętam te mecze z lat osiemdziesiątych z G K S-em Katowice, ale nie przegrywaliśmy tam zawsze, były takie, które, które remisowaliśmy po fajnej grze, więc, więc wydaje mi się, że, że możemy tam pojechać. Tam był taki jeden mecz, w którym nas skręcił Listkiewicz, pamiętam. Strasznie przegraliśmy wtedy zero do jednego, ale znaczy skręcił, no pretensje były do niego za, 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 za ten mecz. Może nie skręcił, może to jest złe określenie. I, ale były pretensje, pretensje do niego za, za ten mecz, no ale to były takie czasy, kiedy, kiedy do, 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 do wielu arbitrów były pretensje, bo, bo wiadomo jak było, a nawet jeżeli ktoś nie brał i był czysty, miał prawo popełnić błąd, popełniał błąd, to się nagle okazywało, że wszyscy zarzucali, że bierze kasę. Straszne to były czasy. Zazdroszczę czasami młodym kibicom, że nie pamiętają tego, jak to, jak to wówczas wyglądało. Będzie kiedyś czas, żeby, żeby o tym pogadać, bo, bo było parę takich sezonów, które, które rzeczywiście aż dymiły od tego, co, co się działo w gabinetach, a właściwie na łączach telefonicznych. Trzeba przyznać, że telefonia komórkowa mocno, e, mocno pomogła w pewnych biznesach, które były wcześniej, bo to nie było tak, że, że korupcja w piłce, korupcja w piłce na taką skalę zaczęła się pewnie w latach dziewięćdziesiątych, natomiast wcześniej, wcześniej te układy też były, tylko one na trochę innej zasadzie funkcjonowały. Nie ta historia, nie ten mecz, teraz się cieszmy. Nie mamy za dużo czasu, dlatego te mecze poniedziałkowe są bez sensu, bo ja też jutro pracuję, więc nawet człowiek jakby chciał się pocieszyć, to nie mógł. Zrobiliby ten mecz w piątek, proszę bardzo, wolna sobota, wolna niedziela, człowiek zadowolony. A tak, no właśnie, za tydzień mniej więcej gramy, gramy z Widzewem, to będzie też bardzo ważny, ważny mecz. No cóż, no, ja obejrzę w telewizji. W końcu o coś walczymy, tak?
Jeżeli to ma przynieść sukces. Michał Elmerych, Radio jeden dziewięć cztery osiem. Dziękuję bardzo. Tu Radio jeden dziewięć cztery osiem. Pogoniarski głos w twoim domu.